Siema, tu Lolaczek i witam was w odcinku z Keydropa. Dzisiaj zrobimy sobie opening za 5 zł. Wiem, że to jest mało, miałbym około chyba 7 zł, czy coś takiego, bo miałem za tyle mniej więcej skiny, ale jakimś wczoraj jeszcze tyle były warte te skiny, ale jakimś cudem wchodzę sobie dzisiaj na Keydropa i skiny już są warte no 5 zł. Także no trochę lipa. Nawet te skiny były jeszcze mniej warte trochę, ale coś tam w upgraderze mi się udało zdziałać. Więc myślę, że git. Codzienną skrzynkę już dzisiaj otwierałem. Jak chcecie, możecie wpisać kod Lolaczek w sklepie. Jak coś jeszcze kod, po prostu kod Lolaczek na Keydropie możecie wpisywać. I tak. Otworzymy sobie dzisiaj parę skrzynek. Mniej więcej chciałbym otworzyć te skrzynki na pewno. I pójdziemy też na upgradera. Także ja jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa. Wszystko się nagrywa mniej więcej. Więc otworzymy sobie pierwszą skrzynkę Ice Blasta. Jest to w miarę tania skrzynka za złoty 58. Także lecimy. Co my tu mamy? Słabo, mogę już od razu powiedzieć. 40 groszy. Idziemy z tym na razie na upgradera. I myślę, że w miarę na razie powiedziałbym, że bezpiecznie. Siedzi, dobra. Na razie tak i tak to jest sporo na minus, ale na razie to zostawimy. Jak coś, to pod koniec jeszcze to zupgrade'ujemy. Lecimy dalej. O, kolejna skrzynka Ice Blast. Otwórz. O, dobra, to powinno być git. Złoty 46. Skrzynka się niby nie zwraca. Ale nie wiem, czy opłaca mi się ryzykować upgrade'owanie tego. Upgrade'uję sobie jeszcze tego taka. No teraz to by się już to zwróciło. Siedzi. Jest dobra. Jesteśmy z tych dwóch skrzynek na plus. Bo tutaj mamy prawie no parę groszy. Nie no, mniej więcej na równo jesteśmy, bo tu złoty 70, złoty 46, a skrzynka jest za złoty 58. Także myślę, że git. Teraz tak, mam 2 złote jeszcze. Nie wiem, czy bym teraz może w inną skrzynkę nie zaryzykował. Dobra. Spróbujemy otworzyć tego drakona. Okej. Dwie berety. Okej. Złoty 26 za złoty 78. No spróbuję, no. Co mi szkodzi.
Nie, stój, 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 stój. Nie, aj, nie, spaliłem, dobra. Aj, niestety z tego openingu raczej jesteśmy na minus. Czy coś jeszcze mogę tutaj zrobić? No, jestem dużo na minus. Jakby to mi się udało, to bym był jakieś 2 zł na plus, może coś takiego? Nie wiem nawet. Nie no, 2 może nie, ale no byłbym na plus na pewno. Jakbym tego nie spalił. Dobra, już jak spaliłem jedno, to co mi szkodzi? Spalę drugiego. No, spaliłem, tak jak myślałem. Dobra. I teraz został już ostatni skin. I lecimy w to. Okej, dobra, to siadło. Mamy 3,52. Chyba, no z 5, nie no, z 5,30 było, ale jeszcze 36 groszy mi zostało. Więc tak naprawdę z 5 zł mamy 3,52. No, jesteśmy na minus trochę. Ale już raczej nie chcę ryzykować, żeby to zrobić takie coś. Chociaż wtedy by... Dobra, trudno. Ludzie, wiem, że teraz to jest ryzyko, ale najwyżej stracę. Lecimy. Jest, jest, siedzi, jest, jest, dobra. Jednak jesteśmy z tego openingu na plus. Dobra, pięknie to wyszło. 7, mamy skina, mamy za 7 zł pięknego, może nie jakoś pięknego, ale mamy na pewno, prawdopodobnie sprzedam tego skina i zbieram jeszcze sobie z codziennych, bo oczywiście jakby ktoś pytał, to ja nie doładowywałem tych 5 zł, tylko otwierałem cały czas codzienne skrzynki i po prostu miałem sporo tych skinów. W sensie miałem sporo tych, no po prostu. Potem na początku w ogóle nie nagrywałem nic, otwierałem sobie skrzynki, ale ja potem teraz już, nie no, dobrze wyszedł odcinek, jesteśmy na plus po prostu 2 złote. Keydrop, niektórzy mówią, że Keydrop jest słabą stroną, niektórzy mówią, że jest po prostu skamem, ale to trzeba jednak z czasami zaryzykować i mi się udało. Także no, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie kolejny odcinek, jak wydaję, jak kupuję, jak robię opening za 10 zł, to napiszcie w komentarzu. W ogóle teraz zapomniałem, że ja mam przechwytywanie ekranu i widać, jak patrzę na OBS-a, bo to nie jest ten gra, tylko nie chciało mi się tego robić jako strony po prostu, więc zrobiłem zwykłe przechwytywanie ekranu. Dobra, nieważne. W każdym razie ten. Dziękuję za oglądanie. Mamy profit 2 zł.
Skrzynkę mam dopiero 18, więc na razie nie otworę tej codziennej skrzynki. W ogóle teraz jakiegoś upgrade'a dostała ta skrzynka. Bo już nie tylko monety i to można wydropić. Także no, to było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. No jelo!